Witam Was serdecznie ze studia Purple Lagoon, a dzisiaj napijemy się alzackiego Rieslinga. Przyjechaliśmy na wschód słońca, idealnie, bo Adam bardzo lubi. Nas o osiemnastej czeka degustacja, no ale mamy jeszcze sporo czasu, bo jest godzina siódma trzydzieści. To będzie naprawdę owocny dzień. I moi goście, z którymi byłem w podróży, Maryla, Belmondo. No pierwsze chyba najważniejsze pytanie, jak wam się podobało na wyprawie?
Maryla?
No mnie się bardzo podobało. Wyprawa była nam jakby trochę na moje życzenie.
No tak, w końcu ktoś musiał znaleźć tę winnicę.
Pierwszy raz miałem okazję być tak blisko tej magii całej wina, tego procesu, jak wygląda no najlepsze wino alzackie.
To jest jakaś abstrakcja, żeby w kwewri robić wina w Alzacji.
Właśnie, bo ja już temat kwewri znam.
Important part. <laughs> Tasting.
Tasty.
It's a extension we have made. Uh, it, it's, it's very new. Uh, it's the first year that I can make uh, qvevri. Uh,
It's very short.
Winnica.
Good winemakers and working in the big company,
Mm, kurczę, zobaczymy jak wino.
Tak, tu są różne wina, które sobie fermentują.
mostly of wine. Uh, this, yes,
Aha.
E, sposób e, gruziński, czyli kontakt e, skórek z sokiem winogron.
yes, um, mostly of amber, red wines, uh, Saperavi is the first.
Sposób ten pochodzi z Gruzji i w Alzacji jest bardzo rzadko spotykany. Jest to rdzenna gruzińska metoda maceracji, tak? To jest klucz w tym
Bo to...
And qvevri, and then in
robieniu w inny sposób wina.
Nie.
the barrel.
Mhm.
Kluczem jest umieszczenie to w takich glinianych kwewri.
And um, very, very nice uh,
Co to dodaje do smaku wina? Jak byś to określił?
Nie chcę ci teraz zdradzać.
Aha.
wines with uh, Jean-Marc
Poruszymy temat przy degustacji.
Dobra.
Riesling dwa tysiące czternaście robiony metodą tak jak w Gruzji, w kwewri, maceracja na skórkach i po prostu szok. Riesling
Dla, dlaczego ci jara akurat Riesling? To jest, e, Riesling to jest taki basic tutejszy, tak?
nie męczy podniebienia. Ty sobie go pijesz i jest fajnie. Kolor, można powiedzieć, miodowo-pomarańczowy. Nie wiem, czy się zgodzicie z tym.
Mhm. No coś w tym jest, smak po prostu.
Gra w aromaty, nie skupiajmy się na razie na smaku. To, co czujemy, jak wąchamy to wszystko. No, kto pierwszy się odważy?
Sok jabłkowy.
Belmondo.
Sok jabłkowy. Ale jaki, jaki ten sok?
Z, z miodem. Z, jaki sok? Słodki.
Słodki, ale kurde, dla mnie bardziej te jabłka są przetworzone na przykład.
Kwaśny. Coś między sokiem a winem. W zapachu.
Powoli wkracza tutaj taka...
Lekko, lekko przefermentowany sok.
Dokładnie, fermentacja.
Znaczy sok, który się zamienia w wino jakby, nie?
Hmm. Ale nie jest to świeże jabłko, jest to przetworzone jabłko.
Mm.
Już ten sok, który powoli nam fermentuje, to jest właśnie ten zapach.
No, Belmondo.
Belmondo.
No nie liczy na pewno.
No nie, to nie jest Gewürztraminer.
<laughs> Nie, nie, nie.
<laughs>
Miód mówiłem, tak?
Nie mówiłeś, mówiliśmy o kolorze, ale miodowe? Tak.
Wychodzą takie lekko
Tak, tak.
Lekko miodowe nuty wychodzą.
miodowe nuty.
Dla mnie cytryna, ale tak bardzo lekko i taka dojrzała cytryna.
Mhm, mhm.
Dojrzała, taka bardzo żółta.
Bardzo żółta.
Ziołowe na pewno tak.
One są tutaj naprawdę wyczuwalne. Nie...
Tak nie od razu, ale z czasem się uwalniają.
Czuć tutaj tą, tą amforę.
Wlej mi proszę jeszcze troszkę.
Glinę.
Glinę, dokładnie.
Trochę taką
Czuję teraz yy, coś, co tobie się bardzo podobało podczas tej degustacji.
Tak, domowe winko trochę smakuje takie.
ziołowe.
Niesamowity smak się wytwarza. Nie będę mówił, z czym się to kojarzy ten smak, ale jest ciekawy.
No i znowu te miodowe aromaty.
No bo to jest kwewri.
In this case we've got leathery aroma, a lot of leathery aroma on the nose.
W sensie leather, a nie skin.
Zanika owoc, a coraz bardziej ta skóra nam się...
Ale wydaje mi się, że ten aromat był bardziej wyczuwalny, ten skórzany.
Nawet trochę do tej skóry nawiązuje, nie?
No, no, no. Rzeczywiście. No, no, no. The, the leather.
Leather.
Uh, yeah, yeah.
Looks like leather, like aroma of this wine. Te kwewri.
Widzieliśmy kwewri, całą kolekcję kwewri zakopanych.
Fajnie tak ułożona na takim planie koła.
This wine is in open since eight years.
O!
O.
And you see, nothing is happened. <laughs>
Ryzyk fizyk.
Ryzyk fizyk Riesling. <laughs>
Riesling Fizzling. <laughs>
No, tu się jednak troszkę nuty nafty ujęły.
Tak. Ale mnie zaintrygowałaś w tym momencie. Ona tak przy tej skórze jest.
Tak i, i z taką cytryną dojrzałą, która jakby podbija, ale czuć ją.
No co, cytrynę czuć bardzo.
No, te...
Taką skórkę cytrynową wręcz.
W sumie mamy Rieslinga dwa tysiące czternaście, więc ma prawo być ta nafta.
Dlaczego ma prawo?
Riesling jako szczep winogrona lubi uwydatniać takie fajne aromaty z czasem, po pięciu, sześciu, siedmiu latach.
Czy jakbyśmy trzy lata temu otworzyli, to by nie było czuć tego.
No, inne aromaty byłyby.
Mhm. A, ten zapaszek znowu.
Pijesz? Uderza ci ta kwasowość i szybko się łagodzi.
Rozchodzi się.
A potem jest takie bulgotanie gorzkie.
Jest, jest.
Na samym końcu, ale takie dogorywanie. To mi się bardzo podoba.
Bąbelki goryczy.
Bąbelki goryczy.
Bąbelki goryczy.
Piękne.
To kwewri łagodzi tą czasem nie do wytrzymania kwasowość Rieslinga. I czuć te zioła na ustach, ale nie umiem ich zdefiniować. Co to może być?
Trochę rumianku czuję.
Tak, rumianek?
Ale bardziej smaku.
Tak? Może ta gorzkość jest od tego rumianku?
Mniszek lekarski.
Ło, to żeś mnie teraz zaskoczył.
<laughs>
<laughs> Jak smakuje albo jak pachnie mniszek.
No właśnie tak.
<laughs>
No jest rumianek, rzeczywiście.
Gorzki, zajebisty trop w ogóle.
Ale, ale zauważ, zauważcie, jak, jak, jak rumianek z miodem pasuje.
Naprawdę.
A tutaj jest, są te miodowe aromaty jeszcze, nie?
Tak. Tak.
Hmm.
Hmm.
Ta słodycz jest od miodu, a goryczka od rumianku.
Rumianku.
Rewelacja.
Ale zauważcie, że kwasowość jest świeżego, młodego owoca, cytrusa.
Nie zezgredziała.
No, tak, nos jest taki stary właśnie, wiesz, już nos dziadek, cytryna dziadek, nie? A jak pijesz, to się wnuk odzywa, nie?
No. Gdzieś tam wyczuwacie tą glinę w tym?
Tak.
Było troszkę.
Na początku bardzo ta glina była tak w tyle. Ja teraz mam pusty kieliszek i wciąż czuję tą glinę.
Mhm. Każdy przeżył inny tak zwany skrypt poznawczy.
Oczywiście, że tak.
Drogę swoją w, z skojarzeniami we własnym mózgu, więc
Tak, ale masz też taki kieliszek, nagle pijesz wino i może ci się skojarzyć z jakimś smakiem czy zapachem, który, nie wiem, w dzieciństwie wąchałeś, czy czułeś, czy próbowałeś i ci się nagle przypomni.
Dokładnie.
tak jak Frick się ucieszył, że ten zapach tej śliwki wtedy mi przypomniał o pra, prababcinym winie.
Ah, you, you see, moi, je suis heureux, I am happy.
Aha.
What do you say?
Yeah.
This is the emotion.
To był fajny śliwkowy zapach, to był osiemdziesiąty trzeci rok.
Trzeci rok.
Ale wszystkie wina miały tam jakieś specjalne i wyczuwaliśmy różne aromaty i to
Pinot Noir. Nie no, przede wszystkim degustacja poszła w bardzo dobrym kierunku.
nikt się nie sugerował.
Why not?
No.
<laughs>
It's uh, Pinot Noir, wow, nineteen eighty-three.
But, but
To nie była podręcznikowa degustacja, to była degustacja z emocjami i to mnie urzekło.
Tak. No i to było coś, co ciebie urzekło, a Frickowi i jego żonie się bardzo podobało. Nie sugerowaliśmy się, że to jest Gewürztraminer czy Riesling, że szukamy tutaj róży czy liczy. Nie. Szukaliśmy tego, co po prostu było w kieliszku.
Może przydałby się nam kawałek Munstera.
Spróbujmy zrobić najprostszy testing. Munster ser typowo alzacki i typowo alzacki szczep Riesling.
Ma specyficzny zapach. Jedni lubią, drudzy nie. Ja przepadam.
Uuu, ale jest aromatyczny.
No, no, no. Jest zapach.
No, takich zapachów nie było jeszcze w tym studio. Dla mnie wino trochę za mało aromatyczne do tego sera.
Mhm.
Mamy tutaj naprawdę donora, jeśli chodzi o sery. Jeśli chodzi o aromatyczność tych serów.
Bardzo głęboki smak tego sera, ciężki.
Ale jest kremisty.
Jest bardzo kremisty.
Jakieś beczkowane chardonnay może by sobie poradziło. Polecają piwo do tego Munstera, ale Chardonnay było wymienione jako pierwsze.
Skórkę ma jak piasek.
Też chrupie trochę ta skórka, tak, tak.
Chrupie skórka.
No. Przy drugim kęsie jakby ser wygrywa z winem, ale przy pierwszym jakby fajnie wchodzi.
Mhm.
No właśnie o to mi chodzi, nie ma równowagi, ktoś przeważa w tym połączeniu.
Mhm, mhm.
Dlatego to nie jest fair.
Przeważa.
it's interesting, uh, I can hear your uh, feeling uh, by this pairing?
Przede wszystkim się cieszy, jak ludziom sprawiają radość tego wina i odczuwają pewne pozytywne emocje. I on się po prostu cieszył z naszych dobrych emocji.
Tak.
Tutaj jest prosta filozofia życia takiego zgodnego z naturą, robienia tych win i jednocześnie cały czas się cieszy tymi winami, a robi je dość długo.
Oni się uzupełniają, on daje ducha tym winom, wino daje jemu i tak, i tak żyją, prawda?
Tak, tak,
W symbiozie takiej.
W jednym, w jednym całym obiegu.
tak,
Tak, tak, tak. Oni są ściśle zsynchronizowani. I wino z nim, i on z winem, prawda?
tak,
Ale jakie zadbane te winnice.
tak.
Ja nie widziałem nigdzie, naprawdę, a trochę już zwiedziłem, tak zadbanych winnic.
No jak nie bez powodu elegancja Francja. Ordnung z elegancją Francją, nie?
Niemiecka solidność, elegancja francuska i jeszcze życie z naturą, ale to wszystko, wszystko jest wyważone.
Naraz.
Belmondo był osobą, która...
Doświadczeniami
Nie skażony wpływami, prawda?
Tak. Nie, no to było piękne w całym tym spotkaniu.
innych win. Bardzo szybko coś wypiliśmy to winko.
No to kwewry to się same piją. Jeżeli czerwone wino z Alzacji, no to Pinot Noir.
Jaką...
Tylko i wyłącznie.
Tylko i wyłącznie.
To wino powinno nam oddać charakter tej winnicy. Pino się nie może doczekać i tylko mówi, kiedy pino?
Wow, kolor śliwkowy.
Jest śliwkowy kolor.
Mhm.
Ale to tak przy świetle, bo normalnie to jest taki bardziej czerwony.
Przejrzyste, czyste.
To jest wino nie kwewri, tylko biodynamiczne wino od naszego winiarza Bannwartha.
Tak.
Oh.
Ale przykryła owoc, nie? Ta skóra.
Ale nie do końca.
Ja myślę, że owoc się otworzy w ustach. Aronia?
Ja już teraz czuję owoce.
Odrobinę smak czarnej herbaty czuję.
O!
Ja na pewno czuję już wiśnie.
Za bardzo błądzę między czarną herbatą a wiśniami. Coraz bardziej te, te malinki, ale słodkie malinki. Tak jak mus w czekoladzie. Herbaty, kurczę, nie umiem.
Jest herbata.
Nie umiem. Czarna?
Jest, czarna taka.
Ten leder, ta skóra, tutaj już do kwadratu, nie powiem, że do sześcianu, ale trochę miodu.
Miodu. I dla mnie tutaj jest ta herbatka właśnie w ustach.
No jest, jest.
I ta tanina jest herbaciana.
Ale w zapachu też była.
Czuję się trochę czereśni?
Czereśnie, piękne czereśnie. Dobre wino, jak ktoś zaczyna przygodę z czerwonym winem.
Mhm.
Zgadzasz się też, Maryla? To jest takie kurde...
No niektórzy zaczynają z Primitivo, ale on już jest na wyższym poziomie. Dodać smaku.
Ojeju.
Pan chyba nie chciał nam pokazać tego, ale ja już na początku degustacji
Naturalny.
Super, super.
obczaiłem tamte butelki.
E, e, i, i co to jest za trunek? Jak to się nazywa w ogóle?
Bimber.
Bimber, normalny bimber.
Bimber.
Mhm.
Nie pij, bo jedziesz samochodem.
No, no, no.
<laughs> Jaki zadowolony.
Pamiętam, że to bardzo leciuteńutko wchodziło. Za każdym razem jak mocniejszego trunku, który ma powyżej trzydziestu procent wącham, mam takie coś.
Tutaj zobaczcie.
Ale bardzo dobry.
Ale zbożowy, zbożowy zapach.
Nic. Zero.
Zbożowy.
You take and you...
<laughs> Adam pije flaszkę i jedziemy do Markizowej.
And, and here you can... And there's nothing. No, pyszne.
Figi.
Pyszne.
Figi czuję.
Mm. Z tych alkoholi, które ja pijałem, to jest nie, w ogóle niebo a ziemia. Łagodniutko wchodziły na...
Bo to jest piękny winogron.
na... So good, I'm, I'm shocked that forty percent of alcohol uh, can be so mild.
Belmondo jest
No woda życia, czterdzieści pięć procent nie czujesz, że pijesz w ogóle. W szoku to było, no. Wie, wiecie, gdzie mi najbardziej smakowało w ogóle to wino?
Przełożenie potomstwa.
Gdzie było y, czuć zapach murów. To jakby tam było kompatybilne to, co ja czuję z zewnątrz, z otoczenia, z tym, co przyjmuję w ogóle, nie?
Yesterday we fell the first uh, wine from two thousand nineteen.
Okay. Smells like Gewürztraminer.
Uh, perhaps.
<laughs> Riesling.
It's a Riesling.
Riesling.
Riesling uh, with uh, one week maceration.
Mm, fajne. Fajne, fajne.
fajne, nie?
Łagodne.
This one comes from uh, Rotmürle. Uh, you, you see the red color?
Mhm.
Rotmürle, rot, it's little red. Huh?
A the clay?
No, uh, limestone with iron. Huh?
Okej.
But, but it's, it's red. Huh?
No zobaczcie, to mówicie, że byłem taki wolny, już jestem zepsuty, już mam odwołania tak ciężkie,
Ale to szybko
Tak.
że, że jestem absolutnie zepsuty, bo ja mam teraz odwołania do frika.
bardzo. Strasznie szybki jest.
Tak.
Taille trop court. Mon Dieu, mon Dieu. deux, quatre, six, c'est pas possible.
Zresztą myśmy z Frikiem zaczęli poruszać tematy transcendentalne w pewnym momencie. Zaczęliśmy mówić o tym, jak bardzo wino łączy go z duchem wszechświata.
Cieszy się tym winem, jak odkrywa, że stary rocznik jest jeszcze taki świeży.
Tak.
For me, uh, this one is a spring and summer Pinot Noir. He, yeah, he have thirty point five uh, alcohol, but it's very, the feeling is light.
Mhm. No i co, no i popino można powiedzieć.
I mamy fajną butelkę w kolekcji z szklanym korkiem. Świetnie się przechowuje, bezpiecznie.
A taki szklany korek dużo zmienia w smaku, bo mówiłaś, że korek też jest ważny w ogóle.
Yy, wiesz co, to jest bardzo dobre, bo y, białe wina szczególnie, a tu w Alzacji są głównie białe wina.
Mhm.
One się lepiej przechowują pod takim korkiem, czy pod kapslem, czy pod nakrętką, niż pod korkiem naturalnym. I to jest piękne właśnie, takie wszystkie podróże z winem.
Belmondo dopiero zaczął. Chyba nie chcesz kończyć
Belmondo...
Yy, słuchajcie, absolutnie
takiej przygody z winem. Fajne, świeże w ustach. Ma charakter Rieslinga. Dla mnie rewelacja.
dobre, ale moje serce podbiło najmniej kwaśne.
Trze trzecie, trzeci Riesling.
A Petnat też ci smakował, nie?
Lubię w smaku kwaśność, ale bardzo źle odczuwam na, na organizmie, że coś jest kwaśne, nie?
Ja bardzo lubię kwaśne.
Mhm.
Taki sour to dla mnie.
Look at the
Ah.
Yes, yes.
difference with, with colors.
Aha.
It's a, it's a very good for hipsters.
But in the taste is the same.
<laughs>
The best for hipsters. Uh, this wine is normal.
Przykład po prostu osadu.
This is, for me it's
I patrz, jak osad potrafi
Ah, okay.
crazy, it's not good.
zmienić to samo wino, a...
<laughs> But for hipsters it's very... Frick bardzo mu pomógł, prawda?
Mhm.
Bo tak, on też
Nawet nie wiem, czy on to robi dla siebie, czy dla wina.
Zacząłeś lepiej niż wszyscy, można powiedzieć.
lepiej niż
Lepiej niż lepiej.
Tak, lepiej niż się dało.
Mhm.
jak na pierwszą wycieczkę zacząłeś po prostu.
Nie wiedziałem, w ogóle byłem nieświadomy, jak wielką legendą jest Pierre Frick.
C'est la liberté. J'ai pas à juger. Donc, liberté, il y en a un, voilà, moi j'ai cette veste, euh, l'autre il a une veste rouge, l'autre il a une veste bleue, l'autre il a un chapeau comme ça, l'autre un chapeau. Liberté.
Maryla Piskorska i Belmondo!
Dzięki.
A czemu, czemu mnie nie zaprosiliście, jak piliście wino?
Nie zobaczycie Wojtka, dopóki nie namówicie go, że musi jechać. Także wszystko jest w waszej...
Właśnie, także tam macie sekcję komentarzy.
Yy, dokładnie, wszystko jest w waszej kwestii.
Yy,